Siema, siemaneczko, z tej strony Mati zero jeden. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Przepraszam bardzo, że nie było tak dawno odcinków, ale no, przepraszam bardzo. To dzisiaj sobie zagramy w coś. Zagramy sobie zwykłe gry. Może kupimy potem coś w sklepie. Na przykład ten agent P. No. A, dopiero przed chwilą pobrałem aktualizację i teraz zobaczyłem, że w ustawieniach, w aktualności pisze oficjalna aktualizacja, modyfikacja sterowania. Tutaj właśnie mamy, że no, tutaj możecie sobie potem przeczytać. I w ustawieniach jest edy-, edytuj kontrolerki. Kontrolki, przepraszam. Spróbujemy sobie jakieś challenge porobić. U. U. Zróbmy sobie jakiś challenge śmieszny. Okay. Spróbujmy sobie taki challenge zrobić. Jeju. O kurde. Ej, to jest cięższe niż myślałem. Ej, ciężkie. Jak lubię wyjść? A to jeszcze raz mogę. Tak. No to sobie zagramy teraz w duo. A jak prze, przed, przed odcinkami dropnął mi pan P. Jestem bardzo zadowolony. I te gadżety do Rose'y, gadżety do jeszcze Shelly i to wszystko, jak się nie mylę. Zagramy sobie taki challenge. Będzie ciężko. Na razie jest łatwo. No, ciężko jest, bo cały czas zapominam. Kurde. Musimy... Ten będzie zaliczony, kiedy zdobędziemy pierwsze miejsce. To będzie, zale-, to będzie zaliczony.
Się mylę. Kurde. Nie, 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 nie. O kurde. Zabiją. Jest. Mamy drugie miejsce na razie. Ile mają? A, nie tak dużo. Gdzie jest ten El Primo? O kurde. Jest. Pierwsze miejsce. Otwieramy Brawlboxa. Okej. Może sobie coś zagramy. Jeszcze coś może sobie kupi-, kupimy. Hmm. Nie stać na niego mi. Mogę albo agenta P, albo kupić Brawlboxa. Czy tego Big Boxa. Nie wiem, który będzie, to kupię. Gramy sobie. Okej. Ile mam jeszcze procent? No, trochę tego mam. Na legendę mam strasznie dużo. Ale jeszcze mi, że nie, jeszcze mi nie wypadło. Jezu, nie zmieniłem tego. Kontrolę, zmienić sobie sterowanie. Kurde, dawaj, jest. Napiszcie w komentarzu albo spróbuję zrobić ankietę, czy będziecie chcieli serię na moim kanale z pogromców z mitami jakimiś z Brawl Starsu.
Ja, jak tak, to potem y, powiem wam y, ten w komentarzu napiszcie i będę czasami y, te y, najlepsze odpowiedzi, które będą się spisywały, te mity, y, nagrodzę jakimiś y, może tymi gemami, albo se razem pogramy, ale chyba gemami, albo jakąś ofertę kupię dla, dla kiełka na przykład, jak będzie w sklepie. To, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie taką serię na moim kanale. To było fajnie taką serię mieć. Muszę zmienić sobie te kontrolerki, bo ten kontroler tak ciężko mi się steruje. Tak, ale mi było lepiej inaczej. Tak chodzić, strzelać, tylko tak se to dać. Będzie mi lepiej. No. No, będzie mi tak lepiej. Nagramy. Ile jeszcze ten film trwa? A, dopiero siedem minut. Strasznie dawno ja nie grałem w Brawl Stars. To mnie taki krótszy odcinek, bo nie mam nic takich rzeczy do pokazania. Myślę, że jeszcze napad i to wszystko. Ale kupimy sobie teraz agenta P, bo dużą skrzynkę mi się nie opłaca według mnie. Dobra, i kupujemy. Uff. Teraz, no. Ładnie wygląda. O nie. A jak fajnie to wygląda.
No, dużo im zbiliśmy. Jeszcze tam moja, moja ten wieżyczka jakby się trzyma. Nie wiem, jak to powiedzieć. O nie, zabiją mi. Jest wygrana. Easy win. Skin dał mi szczęścia. <laughs> Ile mi brakuje? A, to niedługo będę miał me- tego mega, mega skrzynkę. Mhm. No to jeszcze jeden meczyk. I już. Mi tutaj dobrze szło chyba. Mm.
Somebody order a knuckle sandwich? Watch it, nerd! Double trouble!
Ten El Primo będzie tutaj... El Primo tutaj dużo będzie robił.
Somebody order a knuckle sandwich?
No, dawaj, dawaj. O kurde, uff. Jeszcze nie trafiłem. O nie. Lagi. Kurde. Przez te lagi zepsułem. Dawajcie to mam, dawaj. Jest. Kurde, nie dam rady się tam. Ale na razie uratowaliśmy już nie sprawę. Na parę sekund. No nie, lagi.
Czekajcie. No sorka, wyłączyło mi się tamte nagrywanie. No, no to teraz krótki, krótką końcówkę powiem. Jak film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. I to wszystko. I napiszcie w komentarzu albo w ankiecie, jak dam radę, czy by chcieliście pogromcy mitów. A jakby chcieliście, to mity wysyłajcie w komentarzach i będę robił takie filmy. No to, ten, no to cześć. Do kolejnego odcinka.